Story time o tym, jak kupiłam Abi i przy okazji będę robiła jej fryzurę. W ogóle to jest Abi, nie wiem, czy ją znacie, ale to jest mój najstarszy, ukochany koń. Tak naprawdę to będzie od początku do końca jej cała historia, cała, więc to może zająć nawet dziesięć minut, więcej. Więc zamieńcie się w cierpliwość, proszę. No to zacznijmy od tego w ogóle, jak ją kupiłam i za, w ogóle tak naprawdę to jest też trochę opowiedzenie o mojej przygodzie z hobby horsami, bo dzięki Abi się zaczęła się ta przygoda właśnie. Bez niej to by się w ogóle nie zaczęło. Misia! Kocie! To jest mój kotak, Miśka. I w ogóle po co kupiłam hobby horsa, po co on mi był do życia i takie inne właśnie rzeczy możecie usłyszeć u mnie teraz na kanale. No to zacznijmy sobie od tego w ogóle, jak zaczęło się to, że miałam ją zamówić. No to zaczęło się właśnie od tego, że moja koleżanka ogólnie, byłam na koniach w stanie Bartoszewo i po prostu było tak, że jakoś było dla mnie dziwnie troszkę, bo moja koleżanka mnie się spytała: ej Zosia, a może sobie kupimy takiego hobby horsa? Ja jeszcze wtedy nie widziałam, to był rok dwa tysiące dwudziesty albo pierwszy, dwudziesty pierwszy chyba. Chyba tak, jakoś tak. I, i po prostu no ja już sobie tak, no dobra, możemy, misia, rupoluty moł. Yy, już powiedziałam, okej, no to możemy kupić. No i rodzice nam zamówili. Czekałyśmy chyba na nie trzy tygodnie. Jakoś tak. No i poczekałyśmy sobie. Dobra, na górze nie robię. Poczekałyśmy, jak już naczekałyśmy się, przyszły. Na początku okej, ładne nawet. No i takie, dobra, spoko. Ja nawet nie umiałam skakać. Nic nie umiałam, w ogóle nic hobby horse'ów nie umiałam. Tak naprawdę to były moje początki, ale wcześniej jeszcze na obozie jak byłam, to dziewczyny mi powiedziały, na którą stronę się galopuje. I stąd ja od niedawna zaczęłam skakać z kłusa. Bo wcześniej w ogóle nie skakałam z kłusa, bo nie wiedziałam o tym, że można w ogóle skakać z kłusa. Więc ym, nie oceniajcie mi się. Dojdź stąd. Ropoluty taki puchoty. Ym, więc jakby no dzięki temu nauczyłam się trochę więcej i mam bardzo z siebie szczęśliwa, że coś potrafię. No i wiecie, no już takie dziecko pod takie Takie już szczęśliwe, no super. No i tata i mnie ta koleżanka nauczyła skakać. Ale nauka polega na tym, że jakby sobie wzięłyśmy taką lonżę. Zrobiliśmy lonżę z czegoś, misia. Fe! Idź mi stąd. Poszła. No, zrobiliśmy sobie z czegoś lonżę. I no, jakby co, to ja nie biję kota, tylko ją, to już jest przesada, bo ona cały czas chce być najważniejsza w tym filmie. <laughs> Dlatego. Ja jej nawet nie uderzyła mnie. Ja po prostu powiedziałam fe i ona poszła. Jezus, ale dziura będzie. Ma taką dziurawą grzywę, ponieważ jej właśnie zaczęła wylatać ta grzywa. I ona miała przeszywaną przeze mnie, przez koleżankę mojego taty. Więc jakby, no, ten dobierany będzie jakoś, zrobię dobieranego. Więc jakby Bambi nie miała super życia, a potem byłam z nią na ogródku i wywaliłam się, ale tragicznie to wyglądało. W ogóle miałam całe kolana pozdzierane. Miśku. Wypadł. Więc jakby, no. A co do tego wypadku, to było tak, że jakby ja już sobie robiłam treningi, ja już umiałam wtedy skakać normalnie, to był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy albo dwa. No i wszystko super, poszłam do dziadków, ja uważałam się za super y, dziewczynę, już chciałam jechać normalnie na zawody, nie? No nie pojechałam, znaczy miałam swoje zawody i pojechałam raz na zawody, tak, raz pojechałam raz na zawody, ogólnie w moim życiu. Nie z Abi, ale pojechałam. Jakby, no ja nic nie umiałam na ten moment, wtedy nic nie umiałam, ale uważałam, że jestem super i umiem wszystko. I sobie zrobiłam takiego trzydziestocentymetrowego oksera. No i sobie go zrobiłam, super. Skoczyłam raz, dwa, ale za trzecim razem się wyglebiłam. Ale także miałam pozdzierane kolana do krwi. Do krwi. I moja babcia <laughs> wybiegła z domu i słyszała, jak ja płaczę po prostu. I ja takie, babciu, chodź tu szybko, pomóż mi. A babcia, co, co, co się stało? A ja takie, jakby ja się wywróciłam. I babcia zaczęła się śmiać. Normalnie mój kot jest niemożliwy. Zostaw tą jedną gumkę.
E, e, nie, nie Tom. Miśka! <laughs> Czekajcie. Wzięła jedną gumkę, no trudno. No i po prostu ja do babci właśnie powiedziałam, że się wywaliłam, a babcia się zaczęła śmiać. I to bardzo komicznie wyglądało, wiem. Ja sobie z tego spra- zdaję sprawę. Ja miałam tak pozdzierane kolana, że ja się bardzo bałam, że jak wstanę, to normalnie już nigdy nie wejdę na, na hobby horse'a. I że normalnie mi się coś stało, nie? Jakby bałam się tego, że już nigdy nie podejdę do takiego hobby horse'a. Nie wiem, czemu się tego bałam, bo potem podeszłam nieraz na pewno. W sumie do dzisiaj jeżdżę na hobby horse'ach. Jakby podchodzę do nich codziennie. Byłam bardzo smutna, że ja się wywaliłam. No i w ogóle potem Abi miała, w ogóle kupiłam potem Megi. No i wszystko było super. I już wtedy Abi była taka szczęśliwa. Widziałam po prostu, że było super. Po prostu czułam się super. Widziałam, że ona się też czuje super. Więc jakby nie, nie, nie było takiej złej energii w nas. I w ogóle ślicznie wyszedł tam z tej strony. Tak on wygląda. W ogóle ocencie, czy ładnie wygląda. Taką stronę. Stąd wygląda tak, a z góry tak. Może z góry gorzej, ale z boku ważne, żeby ładnie wyglądał. Już wystawię tą Abi do boksu. W ogóle już teraz wiecie, czemu kupiłam ją. Ale nie wiecie, jakie zmiany tu nadejdą, bo jeszcze wam nie mówiłam, o co mi chodzi do końca. I dużo osób się mnie pytało na TikToku, czy Abi ma u mnie dożywocie. Ja chyba mówiłam to tysiąc razy tam na tym poprzednim kanale, na tym kanale chyba też, że tak, Abi u mnie zostaje, ma do mnie, u mnie dożywocie. To jest taka moja, mój członek rodziny, bym nazwała ją nawet. Takim moim aniołkiem. Nie wiem, czy wam pokazywałam tą szufladę. Wam przy okazji pokażę. Ja mam takie namuchy, gubaczki jakieś takie. I tam mam kordy, derki chyba. Derki. I tu mam tak do kantarów i uwiązy, nauszniki. Ale przechodząc jeszcze do Abi, to Abi ma u mnie dożywocie. Nie mam zamiaru jej sprzedawać, ani nic. Może kiedyś, jak mi się odechce jeździć na hobby horsach. Nie wiem, nie wiem, ale na razie ma na pewno u mnie dożywocie.
Więc jakby to jest taki mój skarbek. Mm. Dlatego, że jest plusz <laughs> przytulanką. Tak samo jak Magusia i wszystkie inne konie. Więc jakby bicharciary mnie zrozumieją. Naprawdę. O, mi się wybluła tą gumkę, fuj. Dobra, chcę gadać z małą o ważnych sprawach. Informuję was.